90% ludzi, którzy odnoszą sukces w e-commerce, zaczyna na etacie. Dopiero jak sklep zaczyna generować stabilny dochód, podejmują decyzję o odejściu. Teraz najważniejsze. Dlaczego to odkładanie jest tak niebezpieczne? Po pierwsze, czas. Każdy miesiąc zwłoki to miesiąc, w którym twój sklep mógłby już zarabiać. Mógłbyś uczyć się na prawdziwych danych, nie na teorii. Mógłbyś budować bazę klientów. Jeden z moich klientów, Marcin, zwlekał rok. Kiedy w końcu ruszył, po 8 miesiącach osiągnął 15 tysięcy złotych przychodu. Jaki był jego komentarz? Gdybym zaczął rok wcześniej, miałem teraz 180 tysięcy więcej na koncie. Po drugie, konkurencja. Kiedy ty planujesz, inni działają. Kiedy ty czytasz o trendach, inni je wykorzystują. Pamiętasz fidget spinnery? Ci, którzy planowali wejść w ten trend, planowali tak długo, że trend się skończył. Po trzecie, twój mindset. Im dłużej odkładasz, tym trudniej zacząć. Tak z siłownią. Im dłuższa przerwa, tym ciężej wrócić. Twój mózg przyzwyczaja się do tego, że kiedyś zaczniesz. I to kiedyś oddala się coraz bardziej. Po czwarte, zmiany na rynku. 2025 rok to nie jest 2020. Koszty reklam rosną. Konkurencja jest większa, ale wiesz co? Za rok będzie trudniej. Im szybciej zaczniesz, tym łatwiej będzie ci się przebić.